Cześć, jestem Lainor, a to jest kolejny odcinek z gry Europa Universalis cztery Aztekami, gdzie próbujemy zreformować religię. Tak, tak. I przydaliby nam się jacyś koloniści oraz armia, aby ich zwalczyć lub im się poddać. Nie wiem, zobaczymy. Mm, w głowie mam pewien pomysł, bo ja chcą się skolonizować, czyli mogą chcieć mnie zaatakować. A, to jest w sumie średnie, ale, ale zobaczymy. Już mam. Niech cokolwiek się stanie, kurna, bo już tyle czasu się kampię na tę reformę religijną. Nie wiem, po co wami chodzę. Chyba dla sportu. E, tak, tak. No i co? No i tak, leci sobie czas. Mamy podbitą całą Mezoamerykę, jesteśmy sobie Aztlanem. Czekamy, aż nam się tu skolonizuje ta prowincja. Eee. Spustuję sobie. Może, a może nie. Local Autonomy, Lankaln. Dobra, niech będzie. Może wziąć. Mogę wziąć. Mógłbym też to wziąć. Ale jakby chcę mieć zapas tych punktów po to, żeby wziąć ideę, jak już nie, może oni jakoś tutaj, ktoś się z nich, jakby ktoś się z nich tutaj dropnął na przykład, powiedzmy. Więc wolę w takim układzie mieć zapas tych punktów militarnych w sumie. Militarny, militarny, land limit modify. Właśnie, ja mogę budynki robić, nie? Militarny. Jestem głupi, że tego wcześniej nie zauważyłem. Eee, no, bo już stracę te army pointy. Belize. Eee, dziesięć prestiżu. Prestiż, chuj tam. Trzeba będzie zaraz zacząć ich anektować tutaj. No i tak czekamy. Może tu się ktoś pojawi. Może tu. Jeśli tak, to wtedy przerzucę tego tutaj. To będzie myślenie południe. Tu mam legitymacy. Legitymacy.
Hmm. Chciałbym o czymś opowiedzieć, ale nie wiem. No mamy Aztlan. Nie wiem. Jeśli zreformuję religię, o ile mi się to uda, to może następnym celem będzie podbicie Polski. Bo czemu by nie podbić sobie Polski w sumie? Piękny kraj, Polska. Gdańsk, Kraków, Warszawa. Same ładne miasta. Ale Gdańsk nie jest taki ładny. Co to jest za... Dobra, może być ten Belize Unrest. Co to jest ten Sorcerer? Ktoś to wie? Czy to mi coś zmienia? Może ktoś mi napisać w komentarzu. Albo można podbić Europę Zachodnią. Kolonist, na kolonistach się zemścić. Ale to pewnie już ktoś robił na YouTubie. Więc można po prostu porzucić w chuj serię. Potem jak już się zreformuje. O ile się zreformuje. Co? Jeszcze nie mogę się anektować, ale zaraz będę mógł. No to wycofam tylko. Wisdom. Miałem mądrość pięknie. E, tak, tak. Co kur... to... Cut his hair, nie wiem. Jak go zabiję, to tak czy siak go nie będzie, więc... O, jest. Annex Vassal, pięknie. Jeszcze potrzebuję stąd poprawiać relacji. Jak się będą biernie poprawiać, nie? Bo... Aggressive Expansion Force Vassal jest tak, tak. A się będzie biernie poprawiał. Europa. Gdzieś. M Europy. Kurwa, nie przechodźcie tędy. Attrition jeszcze mi tylko brakuje. Eee, czy mnie stać? Nie wiem, czy mnie stać. Na jaką armię mnie stać? Czy mnie stać, żeby dwa działa dodać do każdego ze staków? Działa są spoko. Mocne są. Łatwiej się forty łamie nimi. Fajne rzeczy. Native tego znowu. Może ich tutaj zabijemy po prostu. A, tak jak nas zabijają kolonizatorzy. Jeszcze raz mogę? Nie mogę. Wszyscy zdechli. Dobrze. A, teraz ja sam jestem debilem. <laughs> Mam chyba za dużą armię. Na takie zabawy widzę. E, to może być problematyczne. Może trzecią armię zrobić? Nie. Po co? Nie wystarczą. Kurwa. Czy jest tu kto? Są jacyś Europejczycy na tym świecie.
Czy nie ma żadnych Europejczyków na tym świecie? Lojalność się przyda. A tutaj tym razem się zrobili. W sumie na... Jeszcze tutaj żyją. No to już tu nie żyją. A ogólnie wybijam tubylców, ale w sumie teraz sam jestem tubylcą. Więc mogę, mam prawo wybijać tubylców na nieskolonizowanych ziemiach. No i tak to sobie mija gra. Nie ma nic. Hiszpanie mnie nie lubią. Brytole nie chcą mnie podbić. Kurwa, nikt mnie nie chce podbić. Jestem za mocny dla nich, jak widać. Bez sensu. No kurwa, robicie siatkę, a nie chcecie we mnie wjechać. Albo przynajmniej się tu skolonizować. Kurwa, obok mnie ktokolwiek. No proszę was. Już mam dość czekania. Już widzowie pewnie to... O kurwa, moje punkty militarne mają dość nic nie robienia. E, tak, tak. Resistance to Reformation to się bardzo przyda. Mercenary Discipline może się przydać. Chociaż raczej tak czy siak, nawet jakbym miał sto tysięcy armii, to nie mam większych szans z Hiszpanami w tym momencie. Chyba, nie wiem. Nie mam pojęcia zielonego. Nikt mnie nie atakuje. Nikt mnie nie napierdala. Tak sobie leci smutno życie. A co? A już mógłbym kolonizować. Już w mojej poprzedniej grze Aztekami to już kolonizowałem Australię. Bo postawili, pamiętam tutaj, Kastylia. Nowy Meksyk swój stawiała. Ja się do nich szybko dobiłem. Mm. Ustawiłem tam kolonistę, się z tego zwesternizowałem. I od razu poleciałem w Australię. Z Australii poleciałem tutaj. Co tu się dzieje? Jakąś misję zrobiłem. Eee, Sons of Obsidian, tak. Nie wiem. Nie, nie będę tracił zaraz tego. Powiększył mi się zasięg? Nie. Tutaj. Tu mógłbym się wysłać w sumie. To jest trochę dalej. Ale to zaraz będę miał stąd zasięg kolonialny.
O cztery tysiące wojska. Nie zaszkodzi. Chuja dostaniecie. No, z tej to mogę zrobić. Czemu nie? Pięciu tych. Dobra, już ja dam radę zrobić. Czy ja tu mogę wysłać? Aha, może było bez sensu. Dwa, a po jednym idzie. Ślepo to coś tam idzie. Właśnie. Lecimy tutaj. A czas leci. Płynie nieubłaganie. W sumie jednego z waszych bym tam wysłał, żeby spacyfikowali mi e, moich przeciwników. O kurwa. Dobra, to wyślę was wszystkich w takim razie. Tego się nie spodziewałem. O nie, Master of Mind zmarł. Niech żyje kolejny Master of Mind. No i skoro tutaj jesteście, zaatakowaliście nas naszym świętym prawem jest prawo odwetu. Pięknie. Wracać do macierzy. No naprawdę zaraz się dobiję do tej Kolumbii. Osobiście. No, admirał. No fajnie, że mogę mieć admirała, zajebiście, żebym jeszcze mógł mieć ciężkie statki na przykład, nie? pięćdziesiąt trzy tysiące woja. To jest całkiem niezły przychód. No i teraz będziemy się tutaj bawić, bo tu jest jeszcze jakiś ten piętnaście, no tropika minus dziesięć. No adjustment controlled. Tak jakbym miał tutaj wojsko, to by lepiej szło? Idzie lepiej? Nie. No nie, to znaczy wracam. Pima. Ja bym tu dał, żeby tu się jakaś nacja kolonialna już pojawiła. O, ktoś tu jest. Ciekawe, czy to są koloniści, czy... A nie. To jest coś ichniego. Tak? Nie, to jest, że state to jest. Tak, to było, było, że state. Może to są jacyś koloniści. Kurde. Przydałoby się to zbadać, ale nie wiem. Najpewniej to są jacyś tamci ich koledzy. Mm. No i co? Stoję dalej. Będzie najnudniejszy odcinek. Może go wytnę. No fragment.
I zacznę i puszczę go po prostu od momentu, aż ktoś mi wypowie wojnę, albo będzie gdzieś ich widać na horyzoncie. Miałem iść biegać dziś. A, niech będzie. Sobie poszedłem. Nagrywam kurwa odcinek z Europy Universalis cztery. Eee, dziewiąta. Mm, drogo. Ale w sumie stać mnie. Wykonałem misję. Aha. Misja na grainy, tak. Postawiłem tam. Fajnie. Zacznę zaraz walić głową w ścianę. Już kurwa, już tyle straciłem tutaj, no. Jakby czasu na czekaniu na nich. Aż ktoś wykona pierwszy krok. Bo ja nie mogę się ruszyć w tym momencie nigdzie. Chociaż już planowałem się ruszyć. Ale chuj. Nie. Eee. Czemu nie? Zobaczmy. Veraguas. Potem jeszcze dwie prowincje są. Ale nie. Będę widział czy nie? Kurwa, mogę jej nie widzieć. Będę widział, to trochę słabo. Bo będę musiał dwa razy dłużej, będę to kolonizował. Zaraz sobie zacznę złotą erę. Chyba. Bo co mam robić? Siedzę i czekam już tyle czasu bez sensu. No nic, może się dobiję. To chyba zbyt potężne, aż nie chcą mnie atakować. W sumie dosyć dziwne. To chuj, budynki do manpowera. Umie stać. Już połowa kolonii. Nice, nice. Nikt mnie nawet nie chce zaatakować. Tak bym się wtedy poddał. Dał im wszystko, co chcą, a potem to odzyskał w tej następnej wojnie, no bo bym po prostu sobie zrobił tego. Bym podbił Colonial Nation. Wszystko bym odzyskał, no na wszystko mam tutaj kola. Jakbym tych oddał, to bym już mógł nie odzyskać tym Reconquest Casus Belli, nawet bym sobie zrobił kola. Te prowincje są gówno warte. Dobra, już chociaż tyle, że jestem na jednej kolonii, czyli z powrotem, czyli będę miał hajs, a skoro mam hajs, to już można armię zrobić. E, template dziesięć, cztery, cztery. Większe, większe nie ma co robić. Bo i tak na tych dużych armiach już mam attrition.
No dawać. D, A. Bo jakiś rzut poszedł kostką tego. Great Britain. No to fajnie, że sobie kurwa robicie claima. Bardzo to się z tego powodu cieszę. Ale ja potrzebuję, żebyście zaczęli tu robić kolonie. Mm, stabilność. Nie, nie, stabilności to jest żadna rzecz. Eee, Global Center Increase plus piętnaście. Dobra. Tak czy siak będzie mnie stać, w razie co na mm, te dwie pierwsze idee. Przynajmniej powinno być mnie stać. A może to trochę szybciej pójdzie. Native Repression Policy tak, plus dwadzieścia. Dobrze, dobrze. Ksio. Dobra, jesteś moim wasalem, niech ci będzie. Kurwa, czy moglibyście zacząć kolonizować tę jedną prowincję? Proszę. Tak naprawdę o dużo nie proszę. Ech, może trzeba pobrać ideę? Czy ja bym mógł w ogóle wziąć ideę wtedy? Nie mają ideę? Już może mógłbym eksplorować, tylko tym debilem. Mają. Czy mógłbym, ale no, nie sądziłem, że tak pójdzie długo, no. Teraz już bez sensu. Poza tym potrzebowałem tych punktów do korowania. Teraz ich mam za dużo. Dobra, teraz wypada to wziąć w sumie. Ile to kosztuje? sześćset. Chuj tam. Niech będzie. O, jest wojna. A, kraj mi wybuchł. Ale, ale, ale. Teraz. Tak, tak. Słuchajcie, suggest offer. Chcecie pół mojego zajebanego kraju. A ja wam powiem, że nie, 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 nie. Tego wam nie chcę dać. Możemy się dogadać inaczej. Klik, klik. Słuchajcie. To wam dam, to wam dam, bo na pewno tego chcecie. Moim zdaniem na pewno chcecie też tego, nie? No chcecie tego. Kto by nie chciał takich pięknych prowincji, przyjaciele, nie? Coś tam jeszcze macie? Nie. O, i tę resztę wam zapłacę. tysiąc sześćset bym musiał... Nie, czterysta muszę zapłacić. Ej, panowie, to ja, możemy się nawet lepiej dogadać. A teraz byście chcieli coś za kasę? dwadzieścia pięć procent war score'a. Hmm, kurwa, nie chciałbym się może zapożyczać, aż tak. Może faktycznie oddam im wstępnie te prowincje, bo w sumie chuja dla mnie trochę znaczą, a potem i takie odzyskam w jednej wojnie. I w ten sposób zyskujemy trusa i będziemy mieli kogoś, kto ma obok nas kora i będę mógł się w końcu zreformować. Czyli wyjebałem te sześćset punktów bez sensu, ale mam to w nosie. Dobra, gdzie to jest? Tu była misja jakaś chyba na kontakt z nimi, jeśli dobrze pamiętam. Eee, e, e. Tak, na kontakt z nimi. I jest pięknie o tyle, że poradzę sobie z palcem w nosie z buntami.
Eee, a na tych zaraz dostanę Reconquest Casus Belli. Nie straciłem też żadnego wasala w sumie, więc spoko. Hmm, czemu mam minus, takie minusy? Halo, halo. Co się stało się? Nie no, przyjaciele, bez przesady. Zaraz się zreformujemy i będzie dobrze. I będzie wszystko pięknie. Nie chcę mi się z nimi walczyć, bo oni, które mają militarną trzynastą i tak bym wskoczył w pierdol. A ja już nie, nie chcę już tracić czasu. Naprawdę nie mam ochoty tracić czasu. Tak czy siak zaraz odzyskam tę prowincję, bo to jest mniej niż sto procent puskora w jednej wojnie. Więc tak zwany chuj mi w dupę. Zajmę wszystko, co się da. Tylko musimy poczekać, aż zrobią kora. No. Ale wtedy już będziemy mogli wziąć ideę eksploracyjne i płynąć Peru. Z Peru mają Peru. Czyli już nie uratuję swoich braci Inków. Niedawno ich zajęli. No trudno. To sami ich tam zaatakuję. Eee, Australię i dobrze by było też zająć Grenlandię, żeby mieć przyczółek na Europę. Ale mój plan się powiedzie. I faktycznie odzyskam tę ziemię. To jest mój kor. Kurwa. To są moje etniczne ziemie. Zostały bezczelnie skradzione. No i ten odcinek już ma czasu. Długo trwa. dwadzieścia minut. Ale nie skończę tego odcinka, dopóki się nie zreformuję, dopóki nie uzyskam tych prowincji. Może będziecie ze mnie śmiać w komentarzach, ale jestem chujowy, przejebiłem wojnę z Kastylią. Zreformowałem się w odpowiednim czasie. Trzeba było brać wcześniej technologię, wcześniej kolonizować, bla, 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 bla. Szmato. Ale spokojnie. Eee, Lainor. Ty weź nie umieraj. Oczywiście, że zdechłeś, a ja straciłem dwa stabilności przez ciebie, brawo. Czy jesteś z siebie dumny? A ty oczywiście jesteś starym dziadem i nie masz potomka. Chuj, najwyżej nam się zmieni dynastia. Zasłużycie na to. Lainor jest pierwszym królem, który przegrał wojnę. Kiedy mamy Trusa ee, do siedemdziesiątego pierwszego, czyli co najmniej przez jedenaście lat jeszcze mnie nie zaatakują. Do tego czasu może już dopłynę gdzieś w sensowne miejsce, jeśli się zreformuję. Zabrali mi kakao. I dżemsy mi zabrali. I kawę.
Sacrilegious. A, R widzę taki jak większość z nich. Nie jest zbyt inteligentny. To jest w chuj gorszy od starego. No to będzie problem. Strona, strona. E, pieniądze. Pieniądze. Ale już moglibyście to skorować. Długo wam to idzie. Dwa lata chyba z mi się kuruje, tak? Czy ile czasu? Kiedy oni mi wojnę powiedzieli? Diplomatic. Obu będę potrzebował, więc wezmę oba. Uwaga. Zrobili Colonial Nation. A ja, a ja, a ja, a ja Reconquest na Sul. Oni nie mogą mieć w tym momencie żadnej armii, ponieważ e, dopiero co powstali. A ja mogę zreformować religię. I, i właśnie wygrałem. Mogę kończyć serię. Religia zreformowana. I jest zajebiście. Jeden stabilności. Wszystko pięknie. Free slot. Proszę bardzo. To weźmiemy sobie Exploration na start. Eee, drugie sobie wezmę Quantity, żeby mieć dużo armii. Wezmę sobie technologię. I trzecie sobie wezmę Expansion Ideas. I zajebiście. Trzy zrobione. Eee, wezmę militarne na start jeden tech, jeden to. I nie stać mnie na więcej. Ale już jest dużo lepiej. Aha, dostaliśmy minusy z tego tytułu, że się zreformowaliśmy, ale skoro i tak mam minusy, szczęście nie mają żadnej armii. No i zajebiście. Ja mam dwóch kolonistów i zaraz sobie zrobimy statki, żeby móc... Aha, nie stać. A, nie, nie mam tych sailorsów tylu. Zaraz będę miał. One of Great Powers. No. Jestem szóstym Great Powerem nad Wielką Brytanią, proszę Państwa, proszę bardzo. Tak się gra w tę grę. Oddawać mi moje etniczne ziemie, mędy. A ja, ja nie pozwolę się tak traktować. Ktoś tam mnie dał na rywala teraz, o Jezu. Właśnie, mogę, będę mógł w końcu mieć jakichś rywali sensownych. Eee, mam sailorsów już tylu? Nie, ale zaraz będę miał. Drugiego kolonisty jeszcze nie wysłałem, żeby nie zapomnieć i nie wysłać go gdzieś tam, gdzie bym nie chciał. Hmm, gdzieś mamy tutaj, mamy tutaj.
Oddasz mi wszystkie prowincje. A. Oddasz mi wszystkie, absolutnie wszystkie swoje prowincje. Przestaniesz istnieć, rozumiesz? Nie będzie cię na tym świecie, a twój pan mi nie, ci nie pomoże, bo ma jeszcze do mnie jedenaście lat trusa. Ach. Taktyka. Casus belli. Dobrze by się było na tych tutaj spuścić, ale Karaiby zawsze są bardzo mocne i nigdy nie umiem ich dobrze podbić. W sensie raz mi się udało przez to, że tutaj zająłem Wargola jakiegoś od Karaibów. Ale teraz chyba raczej mi nie dadzą rady samodzielnie wypowiedzieć wojny. Więc to się nie stanie. Eee, nagle manpower skoczył, wszystko skoczyło. Manpower recovery speed. Czy ja chcę skończyć linię ideową? Tak, bo technologia i tak będzie dosyć tania, a tu przynajmniej dostanę azteckie idee. Hmm. Sobie to wzięliście. Ale przecież ja wam mogę to zabrać, nie? Fuck you, złamasy. Dobra, oddawać wszystko. Jeszcze nie chcecie oddać wszystkiego. Dobra, to idźcie ich tu ścisnąć. A my idziemy tutaj okupować dalej. Ja chcę się dać ścisnąć. A jeszcze Moskito jest moje. A nie, Moskito jest. Tych, tak, tak. To też będę chciał podbić, bo to w końcu są moje etniczne ziemie. Moskito również. Bo będę miał przejście od swojego wasala. Jak pięknie. Czy tu jest jakieś miejsce, które mnie pomieści? Tu jest miejsce, które mnie pomieści. Armię. Zrobiłem sobie trochę za dużą tę armię. Super peace. I proszę bardzo, przestajecie istnieć, jeszcze oddacie mi pieniądze, które zakosiła wam, zakosił mi wasz kraj matka. Send demand. Eee, wa, rywale. Castilla West Indies. No i chyba samą sobie Kastylię też ustawię. Dobra, odcinek ma dwadzieścia sześć minut. Jest definitywnie już wystarczająco długi. Ale to nic, to nic, bo jeszcze tego, bo jeszcze możemy tutaj misję zrobić. Spanish Invaders, proszę bardzo. Connecting to Oceans, tak, tak. Panamy by się przydało zająć. A to może potem. Fight. Gain Power Projection, Missionary Strength. Eee, tak, tylko czy ja nie chcę przejść na chrześcijaństwo? Czy to mi nie zmienia chrześcijaństwo? Nie. Eee, to chcę.
Wezmę to w takim razie, bo nie chcę tam jakiejś głupoty zrobić. I teraz nagle mam plus pięćdziesiąt sześć dochodu. I nagle jestem zajebisty. I wszystko jest świetnie. I w następnym odcinku e, będziemy pod w takim razie e, starać się skolonizować e, Galapagos, Oceanię oraz Grenlandię, a także wyruszyć na wschód, ponieważ przypłynęli do nas, teraz my na białych okrętach niczym elfy z Władców Pierścieni przypłyniemy na wschód. I może celem będzie podbicie Polski. Już powinien się zemścić na Kastylii. No to zemszczę się na Kastylii i podbiję wszystko aż do Polski. Tak, taki jest plan. Także dziękuję wszystkim za uwagę. Osiągnęliśmy cel. Religia została zreformowana. Niestety nie mogę już serc wyrywać. Tutaj już nie mamy tej statystyki tonali. To dosyć smutne, ale yy, możemy tylko pokrojomo. Możemy oficjalnych świąt organizować. Yy, no tak, udało się zreformować religię. W sumie to zało- założenie serii dokończyłem, więc jeśli nie będzie kolejnych odcinków, to albo wykończyły mnie studia, albo Kastylia. E, dziękuję wszystkim za uwagę. Chyba już czwarty raz. Mam nadzieję, że się podobała seria. I może jeszcze się kiedyś spotkamy. Cześć. To był Lainor.